Oto nasza szkoła. Um, nie ma zbytnio przeciętnie inteligentnych typów. A to ja, Minuetę. Siedzę obok mojej przyjaciółki Apple Fritter. Tak. Ogółem nawet nasza nauczycielka nie jest jakaś super mądra. O, kucyki! Za pół godziny. A co ja gadam? Na następnej lekcji macie spotkanie z higienistką. Przygotujcie się. A moim zdaniem to dziwne. Po co nam jakieś spotkanie z higienistką? Eee. Ogółem w szkole jestem dosyć lubiana. Nawet za bardzo. Ogółem u nas na stołówce jest zwykle wielki tłok i bardzo trudno zyskać posiłek na czas. O, ile my mamy czekać? Mm, nie wiem. O, rozumiesz? Oni muszą czekać tam w kolejce. Tak, to takie um, dziwne. Ej, wy, co wy sobie wyobrażacie, hmm? Ups, przepraszam cię. Co ona sobie wyobraża? Widzisz ją, Gardenio? Widzę. Szczerze mówiąc, nawet na nią nie patrzę. Ta, masz rację, Gardenia, ona jest taka odrażająca, że mówicie o mnie. Przecież widzę. Ribbon, wyznaczmy jej jakąś karę, hem? A to są właśnie Ribbon Wishes i Gardenia. Nie. <laughs> Uwielbiam straszyć dzieciaki. No nie. Mogę wreszcie dokonać zakupu? Poczekaj chwilę. Czy to jest minuet? Nie znam żadnej mitu minuet. Minuet. To minuet. Minuet. Ktoś mnie wołał? Przepraszam, jestem w tej chwili zajęta. Minuet! Natychmiast! Chciałyście coś? Nie. My od ciebie by, nigdy nie będziemy czegoś chciały. Ach. <laughs>